Olsztyński Stomil dopisał na swe konto jeden punkt, remisując z wiceliderem warszawską Legią 0-0. Około 8 tysięcy widzów obejrzało szybkie, wyrównane widowisko. Już pierwsze minuty pokazały, że stawiany w roli faworyta zespół gości miał w Olsztynie sporo kłopotów. Odważne akcje prawą stroną boiska w wykonaniu duetu Kaczmarczyk-Płóciennik budziły podziw kibiców i mocno zaskoczyły legionistów. Goście zaprezentowali jednak dojrzały futbol, a linia obrony warszawskiej drużyny nie popełniała poważniejszych błędów. W pierwszej połowie duże szanse na zdobycie prowadzenia mieli Kaczmarczyk, chwilę później Czereszewski. Także goście kilka razy po strzałach Mięciela, Solnicy i Sokołowskiego mieli szansę na zdobycie bramki. Wszystko jednak bez efektu. Nieco ożywienia do gry olsztyńskiego Stomilu wniósł wprowadzony na boisko po przerwie Adam Zejer, który odważnie mijał znacznie wyższych od siebie obrońców Legii Jałochę i Mosura. Dobrą decyzją trenera olsztynian było też wprowadzenie do gry Daniela Dylusia. Ta para już do końca meczu nękała Grzegorza Szamotulskiego. Mimo trudnych warunków gry przed meczem w Olsztynie spadł rzęsisty deszcz i było ślisko, obaj bramkarze interweniowali pewnie. Mimo bezbramkowego remisu kibice mogą być usatysfakcjonowani meczem. Spotkanie obfitowało w liczne akcje pod obu bramkami, a tempo gry sprawiło, że nie było czasu na nudę.
Stomil u siebie jest bardzo groźny i jeszcze że zawsze Legii się grało tutaj bardzo ciężko i czy tu u nas, czy w Warszawie, no i było dobry mecz zawsze był, dużo bramek, a w którym akurat w tym meczu zabrakło właśnie tego, ale może walka, ambicja, dużo takich sytuacji podbramkowych mogło podobać się publiczności.
Ani jednej, ani drugiej drużynie nie udało zdobyć się bramki.
No to można przypisać to dobrej obronie, jak i Legii, jak i Stomilu. No i oczywiście i bramkarzom, także no tu trzeba coś poprawić, ale punkt zawsze na wyjeździe to jest punkt.
Czy cieszy was ten remis?
No jasne, także my cały czas nabieramy doświadczenia w tej lidze, w tym składzie. Bodajże chyba drugi raz wystąpiliśmy w tym składzie, jeszcze brakuje Czarka Kucharskiego, żeby było optymalne, ale wszystko idzie na dobrej drodze.
Remis po takiej grze akurat był wykładnikiem tego, co się działo na boisku. Legia ma silną obronę i dobrą pomoc. Co tu kryć? Mieliśmy kłopoty z przedarciem się przez te dwie linie. Grała dosyć aktywnie w tej obronie.